Kiedy kogoś kochasz, kto cię nie wybiera, w pewien sposób świat nagle się zatrzymuje. Wszystko, co do tej pory miało sens, zaczyna się rozmywać. Każdy dzień staje się próbą pogodzenia serca, które wciąż czuje, z umysłem, który już wie. Czeka na znak, na słowo, na gest, który potwierdzi, że to uczucie nie jest tylko twoją wyobraźnią. Ale czas mija, a cisza staje się coraz bardziej głośniejsza. I wtedy pojawia się to pytanie, które potrafi człowieka rozedrzeć od środka. Dlaczego nie ja? Czasami właśnie nie chodzi o ciebie. Nie dlatego, że coś zrobiłeś źle, nie dlatego, że jesteś niewystarczający. Czasem ktoś po prostu nie potrafi przyjąć miłości i ucieka. Twoje serce otworzyło się szeroko, a druga strona nie była na to gotowa. To trudne, ale właśnie w tym zaczyna się, w tym zrozumieniu zaczyna się proces uzdrowienia. Bo miłość, która nie znajduje odwzajemnienia, potrafi dotknąć naprawdę najgłębszych ran. I to nie tylko smutek z powodu tej osoby, to echo wszystkich chwil, w których czułeś się niewidoczny, niechciany, pominięty czy odrzucony. W dzieciństwie, w poprzednich relacjach, a czasem nawet w historiach, które twoja dusza niesie od dawna. Kiedy ktoś cię odrzuca, w twoim wnętrzu budzi się stary lęk. Ten sam, który mówi: nie jesteś wystarczający. Znowu zostanę sam. Nie zasługuję na miłość. Ale ten ból nie przychodzi, żeby cię zniszczyć. Przychodzi po to, byś wreszcie mógł zobaczyć siebie. Byś odkrył, że to nie chodzi o to, by ktoś cię wybrał.
Chodzi o to, byś to ty zaczął sam wybierać siebie. Nie gub się w pragnieniu bycia zauważonym. Kiedy twoje szczęście zaczyna zależeć w jakikolwiek sposób od czyjejś obecności, to znak, że oddałeś zbyt wiele. Zatrzymaj się wtedy. Oddychaj. Przypomnij sobie, kim byłeś, zanim ta konkretna osoba pojawiła się w twoim życiu. Co sprawiało ci radość? Co cię inspirowało? Co nadawało sensu twoim dniom? To wszystko w tobie jest, mimo że o tym zapomniałeś. Nie musisz przestawać kochać, żeby odzyskać spokój. Musisz jedynie przestać tracić siebie, kochając. Miłość, która wymaga, żebyś zaprzeczył sobie, nie jest już miłością. Jest zwykłą iluzją. Kiedy zaczynasz wracać do siebie, zaczyna dziać się coś niezwykłego. Z żalu rodzi się wdzięczność, z tęsknoty zrozumienie, z rozdarcia spokój. Właśnie w tym momencie i w tej chwili, kiedy przestajesz walczyć o to, by ktoś cię wybrał, a to ty sam zaczynasz wybierać siebie. Energia w tobie niesamowicie się zmienia. Nie dlatego, że zapominasz, ale dlatego, że przestajesz cierpieć z braku. Zaczynasz żyć w pełni. Wracasz do siebie, tego zapomnianego. Wdzięczność jest jak światło. Nie przychodzi od razu, nie wymaga zaprzeczenia emocjom. Pojawia się wtedy, gdy zaczynasz widzieć sens nawet w tym, co cię bolało. Bo każde spotkanie coś w tobie uruchamia. Każda osoba, którą kochasz, przynosi ci lekcję. Czasem o bliskości, czasem o granicach, czasem o sile. Z czasem przychodzi zrozumienie, że ta konkretna historia z tą konkretną osobą nie była po to, by ktoś cię pokochał, ale po to, żebyś ty w końcu nauczył się kochać siebie.
Byś przestał błagać o uwagę, żebrać o miłość i wreszcie zauważył swoje własne światło. Bo może właśnie to doświadczenie miało ci pokazać, że twoje serce jest dużo bardziej silniejsze niż myślisz. Że potrafisz przetrwać, otworzyć się na nowo i kochać z poziomu wolności, nie potrzeby. Kiedy przestajesz błagać o to, by ktoś cię wybrał, a zaczynasz wybierać siebie, twoje serce odzyskuje swoją własną moc. Już nie szuka, ono promieniuje. Już nie potrzebuje, ale daje. Już nie czeka, po prostu jest. I wtedy zrozumiesz, że wszystko, co się wydarzyło, miało niesamowicie ważny sens. Bo czasem ktoś cię nie, wy- nie wybiera właśnie po to, żebyś wreszcie mógł zrobić to ty sam. Kiedy kochasz kogoś, kto cię nie wybiera, jak nie zgubić się w pragnieniu miłości? Kochani, z naszego cyklu dzisiaj taki artykuł. W artykule jest dużo głębiej, dużo więcej podjęty właśnie ten temat odrzucenia, tego właśnie kiedy dajemy całą, całe swoje serce, angażujemy się w pełni, a mimo to ktoś wybiera zupełnie inną drogę. Zapraszam serdecznie do lektury. Dziękuję, kochani, za wszystkie lajki, udostępnienia, komentarze. Dziękuję, że jesteście mimo tak napiętego czasu przed świętami. Ale jednak warto jest zatrzymać się chociaż na chwilę każdego dnia. Dziękuję za Waszą obecność. Życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. Do zobaczenia jutro. Pa.